Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tą gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem e, śliski temat. Dlaczego śliski temat? Sorry za mój głos, ale grałem w piłkę nożną, a jak się gra w piłkę nożną, to się troszeczkę krzyczy. <laughs> E, także mój głos jest troszeczkę zdarty. Właśnie przygotowywałem wiadomości na Dzień Dobry Krypto, gdzie wychodzą niepokojące wiadomości, jeżeli chodzi o Litecoin. Niektórzy mogą mówić, że to jest F U D. Nie ma problemu, my tylko przekazujemy te wiadomości dalej, żebyście sami sobie sprawdzili, ci, którzy inwestują w Litecoin, co się dzieje wewnątrz Litecoina. Dojdziemy do czatu z kanału Litecoin na Twitterze, gdzie mamy tutaj rozmowę pomiędzy deweloperami a Charlie Lee. Ale zacznijmy od samego początku. Parę dni temu mieliśmy audycję Litecoin po halvingu, widmo zysku czy strat, Lekra-, reklama V S w GitHub, czy kryzys finansowy się dzieje w Litecoinie. Zapraszam na tą audycję, bo dużo więcej wyjaśniam ten temat. A więc zobaczmy na artykuły, które wychodziły już w ubiegłym roku na temat, co się dzieje na GitHubie, jeżeli chodzi o Litecoin. Ten artykuł jest z września, dokładnie czwartego dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie zaczynają się pierwsze pytania, jeżeli chodzi o zmiany w kodzie na GitHubie Litecoina, gdzie widzimy, że w kwietniu już zaczęło się praktycznie nic nie dziać w projekcie Litecoina, jeżeli chodzi o GitHub. Pod koniec ubiegłego roku ludzie nie tylko patrzyli na white paper, ale także na to, co się dzieje na GitHubie, jeżeli chodzi o dany projekt. Nawet jeden tutaj z komentujących u nas, e, też prowadzi chyba taki kanał, jeżeli mógłbyś się zgłosić jeszcze raz w komentarzach, który porównuje chyba GitHub i to, co się dzieje w danym projekcie. Jeżeli mógłbyś tutaj wrócić w komentarzach, to na pewno, e, bym wrócił do ciebie, bo nie mogłem znaleźć teraz tego komentarza tak na szybko, e, ale to jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli coś się dzieje na GitHubie, to też się coś dzieje wtedy w danym projekcie. Mieliśmy też parę artykułów o tym, że jeżeli, e, patrzymy na GitHub Commit, czyli to, co się dzieje na, e, powiedzmy, e, GitHubie, jeżeli chodzi o dany projekt, to nie zawsze się równa z tym, to co się dzieje w danym projekcie, bo na przykład jeżeli Litecoin Przekazał taką informację, że nie zawsze wszystkie zmiany dzieją się na głównym kodzie, powiedzmy źródłowym na GitHubie. Najpierw one są przeprowadzane gdzieś na osobnych branchach, czyli na osobnych poziomach i dopiero potem są wkładane, powiedzmy, do głównego poziomu, czyli do kodu źródłowego na GitHubie. I tak właśnie się bronił niedawno Charlie Lee, jeżeli chodzi o Litecoina, że mimo tego, że nie widać dużo pracy, jeżeli chodzi o commits na GitHubie, to oni i tak pracują, bo na przykład pracują nad, powiedzmy, prywatnym layerem, czyli prywatnym poziomem, ale to się dzieje na drugim branchu, czyli nie na głównym poziomie Litecoina, który jest widoczny na GitHubie. Czyli jeżeli chodzi o ten pierwszy punkt, tutaj możemy się zgodzić, że faktycznie czasami mogą się dziać różne zmiany w kodzie źródłowym na Litecoinie, ale one są dopiero potem uzupełniane na GitHubie. Ale jeżeli spojrzymy sobie na punkt drugi, na przykład w tym artykule, to jest na przykład powiedziane, że Litecoin nie musi zmieniać albo unowocześniać czegokolwiek, jeżeli powiedzmy jest skończonym kodem, albo jeżeli świetnie sobie radzą z tym, do czego został stworzony Litecoin. Tutaj już bym oczywiście no, inaczej na to spojrzał, bo jeżeli projekt się rozwija, to nadal raczej te zmiany są potrzebne. Tak jak to mamy cały czas, które się te zmiany dzieją na Bitcoinie, gdzie pokazywaliśmy właśnie w tej audycji, jakie są zmiany na Bitcoinie prowadzone cały czas, a gdzie to się zatrzymało wszystko na Litecoinie. Kolejnym artykułem był luty, siódmy dokładnie tego roku, gdzie słyszeliśmy, że Litecoin będzie miał partnerstwo z Beam yy, i z prywatnym protokołem Beama właśnie i będą pracować nad implementacją prywatnego protokołu. I od czasu tego artykułu nic tak naprawdę w deweloperce Litecoina się nie działo w tym kierunku. Oczywiście Charlie Lee występował w niejednym, można tutaj powiedzieć, wywiadzie, gdzie pokazywał, że tak, jest partnerstwo, działają tutaj ostro, ale nic na razie tutaj na tym GitHubie nie było pokazywane, żeby coś się działo. I potem mieliśmy tą sytuację, o której mówiliśmy w tej audycji, którą przypominałem na początku, jeszcze raz, Litecoin po halvingu, na którą zapraszam. Ona była dosłownie trzy dni temu dodana, gdzie mówiliśmy właśnie o tym, że Litecoin Foundation zakłada portfel dla deweloperów i mówiliśmy, że na razie zostało tam wpłacone około dwanaście i pół Litecoina. Sprawdźmy na dzień dzisiejszy, ile to jest. W tym momencie ludzie wpłacili około dwadzieścia osiem Litecoinów, czyli dwa tysiące pięćset dolarów, czyli no wiadomo, to nie jest duża suma, to jest właśnie po to, żeby ukończyć powiedzmy tą implementację Mimblewimble, czyli chodzi o to, żeby wesprzeć deweloperów Litecoina w tym temacie. I teraz przechodzimy do konsensusu tej sprawy, dlaczego ta audycja w ogóle się pojawiła dwie godziny temu na Reddicie. Widzimy no, czat pomiędzy deweloperami a Charlie Lee na kanale Telegram L T C Czas Not Dev.
Czyli można sobie wejść na ten kanał i sprawdzić dokładnie, co było pisane pomiędzy. Czyli mamy tutaj Charlie Lee, mamy Franklina, który jest Founding Director of the Litecoin Foundation, czyli tym, czym się zajmuje, powiedzmy, a Litecoin mają swoją fundację założoną i, i właśnie z tego e, poziomu zarządzają, powiedzmy, całym Litecoinem, jeżeli chodzi oczywiście o partnerstwa, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w kodzie źródłowym. Także tu się spotykają wszyscy deweloperzy i rozmawiają o projekcie Litecoina. I dowiadujemy się z tego czata, mam około, około całą rozmowę tutaj wklejoną, e, także też można sobie tutaj zobaczyć tą rozmowę, która się toczyła pomiędzy e, Founding Director, czyli e, tak jak mówiłem, tą osobą jest Franklin, Charlie i, i innymi osobami, Chris tak samo. I Franklin, czyli osoba, e, która jest founding directorem, czyli założycielem Litecoin Foundation, i jest tutaj po prostu e, zdenerwowana albo e, no, zniesmaczona tym, że nie dzieje się nic w progresie e, deweloperskim na Litecoinie. Jeżeli byśmy przeczytali tylko ten artykuł na Reddicie, za dużo byśmy się nie dowiedzieli. Dlatego ważne jest wejście w ten czat i dowiedzenie się od początku, o co tutaj chodziło. Czyli Chris na samym początku dodaje informację o tym, że no, nie chcę nikogoś urazić, ale jeżeli chodzi o ten artykuł, gdzie proszą o pieniądze, czyli o deweloperstwo, żeby tutaj powiedzmy wspomóż Litecoina, no to nie wygląda za świetnie, mówi Chris. Wygląda na to, że tak naprawdę się poddaliśmy i nie chcemy tutaj, żeby dalej tutaj to wszystko poszło, na czym sobie zaplanowaliśmy, no to czekamy na to, żeby ktoś zasilił konta Litecoina. I to nie wygląda za świetnie, tutaj zasugerował Chris. I dlaczego tak uważa, że powinno być więcej wiadomości w tym artykule, na przykład gdzie się znajdujemy, co zrobiliśmy do tej pory, dlaczego potrzebujemy pieniądze i co musimy zrobić, żeby dalej to wszystko działało. Na to mamy odpowiedź Franklina, czyli dewelopera Litecoin Foundation, który mówi, mówiłem to nieraz od wewnątrz naszej tutaj ekipy, że wygląda to źle, że spędzamy sześcioliczbowe kwoty na partnerstwa, a nie robimy nic od wewnątrz, jeżeli chodzi o deweloperstwo. Chris, jeden z, z deweloperów, tak samo tutaj uważa, że skoro Charlie odpowiedział, że od lutego pracujemy nad Beamem, powinna być priorytetem właśnie deweloperzy, czyli no, nie ma deweloperów bez pieniędzy w projekcie Litecoina, czyli powinno więcej pieniędzy iść na deweloperów Litecoina, a nie na partnerstwa. Poczekajcie, bo zaraz na to wejdzie Charlie Lee, co powie coś ciekawego. Przypominałem tutaj, jak działa Monero, że mają crowdfunding system, czyli taki system, który Pozwala zasilać konta, ale wtedy one są dopiero uwalniane z konta escrow, jak są zrobione jakieś kolejne kroki, jeżeli chodzi o projekt Monero. Chris zarzuca, że no, nieciekawie jest prosić o wsparcie finansowe, jeżeli nie mamy żadnych danych, nad czym współpracujemy, jak daleko zaszliśmy, nad czym chcemy pracować, żeby ludzie po prostu no, od siebie coś dali. Na to wchodzi Charlie Lee, który mówi: Franklin, proszę przestań. Fundacja nie straciła żadnych pieniędzy, jeżeli chodzi o partnerstwa. Przestać, kre-, przestań kreować F U D. Jeżeli chodzi e, o tą część partnerstw, pamiętaj, że rozmawialiśmy o tym nieraz na prywatnych czatach. Dlaczego w tym momencie rozsiewasz F U D? Jestem niemiło zaskoczony, że znowu to robisz. Charlie Lee na to odpowiada jeszcze: pamiętaj, że jeżeli chodzi o partnerstwa, wszystko poszło z mojej kieszeni. Jeżeli chodzi o Xingxi, jeżeli chodzi o em, Dolphins Partnership, wszystko ja płaciłem z własnej kieszeni na te partnerstwa, czyli nic tutaj nie poszło z zewnątrz, czyli na przykład z, waszego, z waszych kieszeni czy z kieszeni Litecoin Foundation. Na to odpowiada Franklin, że możemy za te pieniądze na przykład ym, zatrudnić nowych deweloperów. I to są stuprocentowe twoje pieniądze. Nie mogę ci powiedzieć, na co je wydajesz, y, ale może zamiast na partnerstwa z Xingxi, czyli na sportowe gry, nie mogę cię zastopować, żebyś tego robił, ale może warto pomyśleć nad drugą stroną medalu, czyli o deweloperce. Franklin dodaje, że ty jesteś tym autorytetem Litecoina, Charlie, ty masz pieniądze i no, sugestie są, żeby po prostu dać bieg temu projektowi i żeby wejść w biznesową stronę tego projektu. I pewnie tutaj chodziło o to, żeby może część tych pieniędzy, które są przeznaczane na partnerstwa, przeznaczyć na deweloperów Litecoin. Dalej Franklin dodaje, jeżeli nie możemy nap- naprawić nawet błędów na GitHubie, to jak możemy prosić ludzi o pieniądze? Tutaj nawet użył słowa żebrać ludzi o pieniądze. Na to Charlie Lee odpowiada, nie żebramy o pieniądze. Ludzie pytali, jak mogą dołączyć do projektu, jak mogą wspomóc projekt i dlatego otworzyliśmy tą opcję dla nich. I dalej dodaje Charlie Lee, tak naprawdę nikt nie mówi, żeby ludzie wpłacali pieniądze. Nikt nie chce, nie jest zmuszony do tego, tylko jest taka opcja. Jeżeli ktoś chce, to może pomóc. I Franklin na to dodaje, że nigdy nie chciał takiej opcji, bo to źle wpływa na obraz Litecoin Foundation. Charlie Lee na to odpowiada, że to nie była moja idea. Tak naprawdę to wyszło od społeczności. Dlaczego oni, jeżeli chcą wesprzeć nas, dlaczego nie mieć, nie mogą mieć takiej opcji? Na to Charlie Lee odpowiada bardzo ciekawie. Jeżeli chodzi o Litecoin Foundation, tak naprawdę nie interesuje mnie, co ludzie myślą o Litecoin Foundation. Interesuje mnie, co ludzie myślą o samym projekcie. Jeżeli chodzi o adopcję i deweloperkę, czyli yy, tak naprawdę nic my ludziom obiecujemy i yy, tak naprawdę yy, nic nie Obiecujemy, czy wisimy coś im, żeby coś zrobić. Jeżeli chodzi o development Litecoina, to przyjdzie z czasem, dlatego że mamy swoich deweloperów też z Bitcoina. W tym momencie Litecoin działa świetnie. Nawet jeżeli nie będziemy mieć zero ulepszeń od tego punktu, to nie zmienia to to, jak wygląda Litecoin w tym momencie. Dla mnie adopcja w tym momencie jest bardziej ważna niż sam protokół i po prostu musimy powiedzieć ludziom na całym świecie, że jest Litecoin, czyli adopcja, a potem też opowiedzieć o tym, że jak łatwo można używać portfeli, jak łatwo można używać różnych partnerów, którzy z nami współpracują i takie partnerstwa jak Dolphins, czy te partnerstwa, które się pojawiły w U F C, one do tego doprowadzą. Ludzie chcą update'a dzisiaj. Mnie to nie interesuje, żeby dzisiaj Litecoin pompował. Mnie interesuje partnerstwo, mnie interesuje adopcja i dlatego tutaj w ten sposób odpowiada Charlie Lee. Na to Charlie Lee też odpowiada, że każdy powinien się zastanowić, dlaczego ludzie w tym momencie chcą e, C T, czyli Confidential Transaction albo Mimblewimble. Zapytaj siebie, dlaczego chcesz w tym momencie, żeby to się zdarzyło na Litecoinie. Czy chcesz, żeby Litecoin funkcjonował świetnie tylko, czy dlatego, żebyś chciał spompować cenę Litecoina przed kolejnym all-time high. I niektórzy odpowiadają tutaj, że dlatego, że Litecoin tego potrzebuje. Nigdy nie użyję Litecoina, dlatego, że nie ma prywatności i dlatego, że mamy alternatywy do tego. Na to Charlie Lee odpowiada, że nigdy nie obiecywał niczego i ludzie mają po prostu za duże wyobrażenie, jeżeli chodzi o no, progres na Litecoinie. Na to też Charlie Lee odpowiada, że tak naprawdę nikt nie jest zainteresowany nad protokołem Litecoina. Nie ma w tym momencie osoby technicznej albo z kompetencjami, które by wymagały tego. W tym momencie na Litecoinie od samego początku był tylko Charlie Lee, Warren i Thrasher, którzy mieli większe pojęcie o tym, co się dzieje. I dlatego nawet wiemy, że o jedna osoba, Warren, odszedł do Blockstream, Thrasher jest ostatnio niedostępny i dlatego Charlie Lee mówi, że na razie pracuje nad adopcją, dlatego że już wspomniał, no dlaczego tak się dzieje. Na to mamy osobę, która dodaje wiadomość o tym, że no tak naprawdę ludzie oczekują jakiegoś update'u w tym momencie i nie było żadnego progresu od wielu miesięcy, dlatego ludzie mają do tego prawo. I na to dodaje Charlie odpowiedź, że jeżeli będzie update, na pewno o tym powiadomimy. Jeżeli chodzi o mnie, no to w tym momencie ja nie mam za dużo czasu. Ludzie powinni przestać patrzeć na mnie, na osobę, która zrobi wszystko. W końcu to jest zdecentralizowana krypto, więc no jak inaczej tu możemy się zachować? Jedna osoba mówi, o tym już mówiliśmy, jeżeli Litecoin ma być zdecentralizowany, Charlie Lee nie powinien zajmować się żadnym projektem, W Litecoinie. Tak naprawdę społeczność powinna wejść i prowadzić ten projekt. I Charlie nie jest tak naprawdę już osobą związaną z tym projektem, wspomaga go, ale żeby Litecoin był jeszcze bardziej zdecentralizowany, właśnie w ten sposób powinien się zachowywać Charlie Lee, czyli być osobą, która może patrzeć na ten projekt, ale nie prowadzić go. Także ten czat jeszcze idzie na wiele, wiele stron niżej, ale te najważniejsze punkty tutaj wymieniliśmy, także dajcie znać, co myślicie. Z jednej strony można się zgodzić z Charlie Lee, że jeżeli wyciąga pieniądze z własnej kieszeni na te partnerstwa i nie wyciąga tego z kieszeni, powiedzmy, no całego projektu, który powinien już mieć swoje pieniądze, to wtedy ja się zgadzam z adopcją w taki sposób. Ale jeżeli chodzi o no jakąś część, która powinna być przeznaczona na deweloperów, którzy prowadzą ten projekt, to jest druga strona medalu. Także macie to od źródła, od Charlie'ego Lee i powiedzmy osób, które zarządzają Litecoin Foundation. Także dajcie znać, co wy o tym myślicie. Może to jest F U D, ale wiecie przynajmniej od wewnątrz, co się dzieje, z jakiej strony to teraz wypływa. Niedawno Charlie Lee w wywiadzie mówił, że deweloperstwo cały czas się dzieje na Litecoinie, tylko na razie jest to wprowadzane na protokole Bitcoina, powiedzmy prywatność, dopiero potem ona będzie przeniesiona na Litecoina i będzie to uzupełnione, ten GitHub. No nie wiem. Dajcie znać, co wy myślicie, jeżeli inwestujecie w Litecoin, czy to jest, idzie w dobrym kierunku, czy w złym. Dla mnie najważniejsze jest przekazać wam wiadomość. Nie rozsiewać fadu. Mamy tutaj czat, który mówi o tym, co dokładnie mówią te najwyższe szychy w projekcie Litecoina. Życzę wam wspaniałego dnia. Nie wiem, czy zdążę zrobić audycję jeszcze ym, z rana, bo idę na rano do, do pracy niestety, ale spróbuję. Spróbuję zrobić chociaż krótkie dzień dobry krypto, żebyście mieli coś do kawy rano. Także życzę wam wspaniałego dnia jeszcze raz. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.